Nic w życiu nie dostałem za darmo. Ludzie mówią, udało mu się, ale to nie tak. Ja to zrobiłem. Ludzie mówią, że miałem znajomości. To też nieprawda. Wszystkie kontakty do celebrytów, sportowców z pierwszych stron gazet i do najlepszych mówców na tej planecie otrzymałem od nich samych. Jeśli ktoś myśli, że to był fuks, błąd. Sukcesy bardzo rzadko są następstwem fuksa. Dlatego powtarzam ciągle, że marzenia się nie spełniają, ale marzenia się spełnia. Ty jesteś jedyną osobą w twoim życiu, która ma na to życie realny wpływ. Ja pragnąłem podróży, wolności finansowej i inspirowania milionów ludzi. Zaczynałem od zera, może nawet od minusa. Dzisiaj moje marzenia stały się rzeczywistością. Kiedy wychodzę na scenę, by was inspirować, pokazuję realne przykłady sukcesów. Międzynarodowa firma turystyczna, złoty medal Mistrzostw Świata w siatkówce, setki tysięcy klientów i największe korporacje, którym doradzam. I wiesz, jaki mam dla ciebie przekaz? Rusz się, wstań i działaj. Zrób więcej niż twoi konkurenci. Czytaj więcej niż twoi konkurenci. Odważ się na to, na co nikt inny się nie odważył. Koniec użalania się, koniec wymów kozy, koniec przerzucania odpowiedzialności na innych. Masz tylko jedno życie, w dodatku z datą ważności. Jeśli masz jakieś marzenia, to walcz o nie. I już dziś zrób pierwszy krok w wymarzonym kierunku. Bo marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia.